A dzisiaj wyglądam tak, jestem dosyć ospała, bo wczoraj od dwunastej kończyłam robienie tego kokonu i po prostu zeszło mi z pójściem spać do godziny chyba w pół do pierwszej. Ogólnie teraz chodzimy szybciej spać z racji na to, że musimy wstawać o siódmej, żeby zebrać się do szkoły, więc jestem dzisiaj taka trochę ospała. Zaraz zjem drugie śniadanie. No i ogólnie dzisiaj chyba poskładam trochę filmów i też ogarnę trochę ten mój przybytek tutaj, bo no remontowanie, znaczy to nie jest jakiś duży remont, ale jednak ta szafa wygenerowała tutaj taki, a nie inny rozgardiaż na mieszkaniu. Też mam mocne postanowienie wszystkie zakamarki przejrzeć i wyrzucić niepotrzebne rzeczy, bo jest tego zdecydowanie za dużo. I po prostu, jak to mówię do męża, za jednym bałaganem ogarniemy wszystko, żeby potem mieć spokój, póki jeszcze mam siłę i tak dalej. Więc tak się przedstawia mój dzisiejszy look. Muszę w końcu umyć głowę i no, lecę składać filmy. Jak tu już jestem, pokażę Wam moje zdobycze z Lidla między innymi, chociaż te rajstopy są dostępne w Rossmannie, na dziale właśnie z rzeczami dla mam i są to oczywiście rajstopy ciążowe, sześćdziesiątki czarne, kosztują piętnaście złotych, czasami jedenaście z kartą Rosne, więc polecam serdecznie, bo już jedne takie mam. W Lidlu kupiłam sobie też rajstopy ciążowe, ale takie dzianinowe, troszeczkę inne niż tamte, więc stwierdziłam, że biorę, chyba kosztowały dwadzieścia złotych. I też kupiłam drugą parę czarnych leginsów, były jeszcze grafitowe, ale stwierdziłam, że czarne jednak uniwersalne, mogę mieć dwie pary, bo zauważyłam, że nie mam w czym chodzić po domu po prostu i chodzę w jeansach, co nigdy mi się nie zdarza, a jeansy z tym panelem na brzuch są dosyć wygodne i po prostu sobie w nich śmigam. Kupiłam swoje na wyprzedażach w H M-ie, więc mam parę par, więc tutaj zakupiłam też eleczkę, dwadzieścia złotych też kosztowały. Kupiłam też pierwszy ręczniczek. Myślałam, że będę używać tych po mojej córeczce, ale te, które moja córa używała, gdy była niemowlakiem, używa do teraz. Więc młodemu <laughs> muszę dokupić jego osobisty zestaw ręczniczków i one, jak widzicie, są siedemdziesiąt pięć na siedemdziesiąt pięć, też kosztowały dwadzieścia złotych. No i on jest też taki dwustronny, z jednej strony biały w kropeczki, a drugi szary w kropeczki, więc stwierdziłam, że biorę, bo też mają tutaj kapturek. Fajnie wygląda. I też wzięłam komplet bodziaków na długi rękaw. Kosztowały, już nie pamiętam, chyba też dwadzieścia złotych, wszystko za dwadzieścia złotych dzisiaj w rozmiarze sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt osiem, to już takie większe, więc yy, muszę jeszcze poszukać takich mniejszych na start, ale tak powolutku, powolutku już coś tam się dokupuje. Powiem Wam tak, mając szyciowe hobby, macie Boże Narodzenie yy, kilka razy w miesiącu. Wszystko zależy od tego, jak często robicie zamówienia na materiały. Właśnie przyszło mi moje zamówienie yy, do projektów, które będę teraz robić. Między innymi yy, taka pikowana bawełna w kolorze różowym pod fotokocyk dla yy, mojej bratanicy, która się urodzi przed naszym synkiem, więc tutaj przepiękny róż właśnie na takiej ocieplince. A tutaj jest też pikowana bawełna w rąby, e, niebieska pod fotokocyk dla naszego brzdąca, więc tutaj bardzo szybki projekt, po prostu muszę wyciąć e, rozmiar tego fotokocyka, tego panela, panelu e, i po prostu przyszyć do tego. Myślę, że jeszcze taką jedną cienką warstwę ocieplinki dodam, bo akurat zamówiłam, więc żeby było troszeczkę grubsze i cieplejsze, żeby można było położyć na podłogę nawet zimą i zrobić dziecku zdjęcie. A tutaj usiądę sobie. Mam pozostałe materiały, które zamówiłam. Zamówiłam taki, taką bawełnę w samochody. Tak naprawdę będę szyła jeszcze jeden rożek właśnie do samochodu i stwierdziłam, że niegłupim pomysłem <laughs> będzie właśnie zrobić to w samochody, żeby przede wszystkim tatuś wiedział, że jest to rożek do samochodu. Więc taki właśnie wzór wrzuciłam w ostatniej chwili do koszyka. Tu zamówiłam takie piękne, słodkie zwierzaczki, a po to, żeby uszyć takie mini ręczniczki. O właśnie, takie mini ręczniczki. Tutaj kupiłam ręcznik taki frotę na metry w sklepie stacjonarnym i po prostu z drugiej strony będzie bawełna i to będą takie ulewajko, ściereczki. No wiecie, zawsze z dziećmi jest tak, że jest dosyć mokro, więc trzeba od czasu do czasu coś przetrzeć, czy nawet na położenie na ramię, żeby się na przykład odbiło dziecku, więc tutaj mam takie, taki beżowy ręczniczek, który będzie właśnie połączony z tą bawełną. Tą, ten projekt podpowiedziała mi właśnie moja koleżanka, podlinkowała mi w internecie. Jest filmik, jak uszyć taki właśnie ręczniczek, więc żeby pasowało kolorystycznie, wzięłam również takie zwierzaczki na beżowym tle, są po prostu przesłodkie. Następny materiał, jaki wzięłam, to takie leniwce. Bardzo mi się spodobały, jako chodzi o wzór. E, tutaj jeśli chodzi o, o jakość tego nadruku, no to już tak jest e, troszeczkę może gorzej, ale coś na pewno z tego wymyślę. Więc tutaj metr bieżący takiej bawełny kosztuje dziewięć złotych, niecałe dziesięć złotych, więc już z takiego metra jesteście w stanie trochę podziałać. Wzięłam też, kurczę, tylko metr wzięłam, myślałam, że dwa metry kliknęłam, ale może wystarczy, bo zamówiłam za mało na pościel właśnie miętowej bawełny, więc tutaj jednokolorowa bawełna. Dalej, cóż ja tutaj wzięłam? To już będą dzianinki, dresówki. Pierwsza z nich to taka właśnie spopękana ziemia w, na różowym tle. Bardzo fajna, zobaczę, co mojej córce z tego uszyję. Druga będzie też bardzo fajna, ale śliczna. Taka nadrukowana koronka granatowa. Chyba będą leginsy z tego. Albo bluza, albo sukienkę. Nie no, sukienkę chyba uszyjemy z tego. Więc jest prześliczna. A kosztowała raptem chyba dwadzieścia pięć złotych za metr, więc super cena. I też mam tutaj jednolitą e, dresówkę właśnie w kolorze różu, bo będę szyła sobie bluzę, którą też Wam pokażę, z takim, e, z taką opcją do karmienia. I wymyśliłam, że właśnie chcę różowo-szarą, więc musiałam dokupić właśnie różowej dresówki. Więc tak jak Wam mówiłam, no święta mam praktycznie teraz, już chyba trzy razy w tym miesiącu były święta, jeśli chodzi o otwieranie paczek, więc super. Już w mojej głowie rodzą się projekty, mam dzisiaj co robić, więc super. Jeszcze taki przerywnik międzyszyciowy, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o to, co oglądam w trakcie szycia, to kończę właśnie serial Jane the Virgin i teraz akurat jestem na przedostatnim <laughs> odcinku. Powiem Wam, że bardzo długo się to oglądało, bo to jest pięć sezonów, każdy sezon po dwadzieścia odcinków, ale serial jest naprawdę super i ma bardzo dużo zwrotów akcji. To jest akurat matka Jane. Może pokażę tutaj Samą Jane, która naprawdę ma bardzo dużo takich zawirowań w życiu. No tu akurat ślub matki pokazują. No i tutaj właśnie w przedostatnim odcinku jest omówienie sensu, jaki miał tutaj reżyser, jeśli chodzi o ten serial, i po prostu aktorzy się wypowiadają też na temat swoich ról i tak dalej. Więc no ze smuteczkiem zazwyczaj kończy się seriale, ale naprawdę polecam Wam jako taki, no, czy on jest lekki, ten serial? Myślałam, że będzie lekki, ale y, ma bardzo dużo zwrotów akcji, jak już Wam mówiłam, i jest tu bardzo fajnie poruszony wątek rodzinny, relacji między rodzinami i tak dalej, więc naprawdę serdecznie Wam polecam. O, w końcu pokazali Jane, więc i ja Wam pokazuję. To jest główna bohaterka i ona ma dużo zawirowań, zarówno miłosnych, rodzinnych, też jeśli chodzi o pracę, więc naprawdę musicie się uzbroić, bo ja chyba dwa miesiące oglądałam ten serial, a oglądałam czasami ze trzy odcinki dziennie, każdy odcinek czterdzieści minut trwa, więc pod tym względem chwilę czasu spędzicie na oglądaniu, ale myślę, że warto. Fajny, fajny taki serial do oglądania. Może nie w tle, bo musicie się skupić na tych wszystkich wątkach, bo one są ze sobą powiązane, więc yy, warto oglądać tak bardziej skupiając się na tym, co oni tam mówią, pokazują, bo każdy szczegół ma znaczenie.